Co naprawdę oznacza leczenie holistyczne? Holistyka czy podejście holistyczne ostatnio stało się bardzo popularne, ale obserwuję, że do końca to nie jest zrozumiane. Często metody są nazywane holistycznie, centra, no i różne inne rzeczy. I zatem rozumienie, które kryje pojęcie holistyka, naprawdę nie jest to holistyczne. Co to oznacza? Holistyka się bierze słowo holos, to oznacza całość. A całość to jest podpatrzenie na człowieka jako istota w całości. Więc my jesteśmy zbudowani z ciała, to co jest widoczne, nasza energia, nasze emocje, ta sfera duchowa, to wszystko razem nas stworzy. I jest to ciężko zrozumieć, mówiąc tylko, że jesteśmy energią, jesteśmy ciałem duchowym, czy jesteśmy emocją i to, co widocznie, jesteśmy ciałem. Żeby naprawdę zrozumieć, kim naprawdę jesteśmy, to ja bym przeniosła do pojęcia, które właśnie w jodze jest napisane, kim jest człowiek. Tam jest cały opis o tym, że mamy jakby pięć ciał. Te ciała są nazywane jako kosza. Najbardziej zewnętrzne, które jest widoczne, to jest Anna Maya kosza. Anna oznacza jedzenia, food po angielsku. To znaczy to jest ciało, które jest budowane z czym my się karmimy, więc jedzeniem, które stworzy to ciało zewnętrzne. I to ciało zewnętrzne, ciało widoczne i ciało, które można zbadać, mierzyć, zobaczyć, to właściwie na tym poziomie cała ta medycyna zachodnia się skupia na rozpoznanie choroby i również na leczenie. Więc jeżeli są jakieś wahania w parametrach biochemicznych, badaniach laboratoryjnych, to wtedy właśnie określamy, jaka to jest choroba, na przykład w przypadku tarczycy, czy to jest niedoczynność, czy to jest nadczynność, czy to jest subkliniczna czynność, czy to jest rak. Więc chodzi o to, że badania laboratoryjne i obrazowe właśnie określają problemy, które są związane z ciałem fizycznym. Kolejne ciało według tej koncepcji to jest pranamaya kosha. Prana oznacza właśnie ta energia, która jest nazywana jako chi w medycynie chińskiej, jako prana w Ajurwedzie. Prana to jest właśnie to, co jakby ożywia ciało. Więc według tej koncepcji ciało fizyczne jest budowane z pięciu elementów. To jest ziemia, woda, powietrze, słońce, czyli to ciepło i przestrzeń. Więc one razem stworzą, i wszystko właściwie jest budowane z tego, czy kamień, czy zwierzęta, ludzi, my wszyscy, wszystko co żyje i nie żyje, jest zbudowane z pięciu elementów. Oczywiście one występują w różnej proporcji. I rzecz, która ożywia, to jest nazywana jako prana. Prana to jest tak jakby iskra energii boskiej, która właśnie dodaje, że to e, życie powstaje. Pranamaya kosha to jest właśnie to ciało energetyczne, które według tego systemu powinno być pielęgnowane czy zadbane, bo przepływ tej energii z źródła, która ożywia to zewnętrzne ciało, ciało fizyczne, to Annamaya Kosha, właśnie w bardzo dużej mierze zależy od tego, jak my oddychamy. Więc w związku z tym, żeby pielęgnować to ciało, stworzone te wszystkie praktyki pranayamy. I żeby dalej rozumieć to ciało. Jest to bardzo doskonale opisane i w medycynie ajurwedyjskiej, i też w medycynie chińskiej, gdzie tam właśnie z pomocą akupunktury oddziałujemy, czy odblokowujemy na poziomie energii właśnie różnego typu dolegliwości i, i spektakularne efekty są widoczne w przypadku jakiegoś bólu i kujemy jednym miejscu i właściwie ból znika. Ale w medycynie ajurwedyjskiej to jest też bardzo fajnie napisane, że mamy te dwa główne kanały, Ida i Pingla, i z tych kanałów rozchodzą siedemdziesiąt dwa tysiące drogi do nadi, właściwie te drogi energetyczne, które są jako sieć, kontrolują, zarządzają czy pomagają całe to ciało fizyczne. I te różne drogi, one się spotykają w siedmiu tych czakrach, centrach energetycznych, gdzie te informacje są zbierane z zewnątrz, przechowywane, to są tak jakby twarde dyski. I z tego właśnie te informacje są też przekazywane do ciała fizyczne czy ciało mentalne, więc tutaj mamy całą sieć, nazwijmy to elektryczną, która powoduje, że to ciało fizyczne jest wspierane.
Kolejne ciało to jest Manamaya Kosha. Manamaya Kosha to jest ciało mentalne. To jest ciało, gdzie my doświadczamy nasze te wszystkie emocje, więc najpierw te różne informacje, które zbieramy z, z tego, co nas otacza, wszystkie informacje, które zbieramy przez, poprzez czytania, e, różne rzeczy, słuchania, rozmowy, więc wszystko, co myślimy, mówimy, czytamy, to jest tak jakby pokarm dla tego ciała. Tak jak dla pierwszego ciała Anna Maya Kosha pokarm jest jedzenie, to tutaj właśnie te nasze myśli, to co zbieramy z pomocą czytania, słuchania, mówienia, to wszystko stworzy też taki, nazwijmy to, surowca, którego się stworzą jakości naszej myśli, jakości nasze emocje, co odczuwamy, jak oddziałujemy, jaką decyzję podejmujemy. I to wszystko ma wpływ na nasze ciało energetyczne, to znaczy pranamaya kosha, i które ma wpływ na nasze ciało fizyczne, to Annamaya kosha. Załóżmy jako przykład, bardzo zdrowo jemy, bardzo zdrowo ćwiczymy i naprawdę dbamy o swoje ciało i jakości snu i wszystko, ale mamy bardzo duże zmartwienie albo mamy jakiś taki problem emocjonalny, który po prostu nie jest rozwiązany i cały czas ta frustracja, napięcie jest w naszym umyśle, to niestety dbając tylko o ciało fizyczne, jeżeli się nie zajmujemy właśnie w tym, co się wydarza na tym subtelnym poziomie, to szansa, że nie do końca będziemy zdrowi, czy jakaś potencjalnie jakaś taka choroba może się pojawiać, jest bardzo duża. Dlatego, że subtelniejsze ciała mają większy wpływ na te ciała, które są bardziej widoczne. Możemy no, po prostu zbadać, mierzyć i tak dalej. I za tym ciałem Manamaya Kosha mamy kolejne ciała, to jest Vijnana Maya Kosha, to jest ciało intuicyjne, ciało mądrości, no i jeszcze najgłębsze ciało to jest Ananda Maya Kosha, to jest ciało, które doświadczamy bezwarunkową radość. To znaczy radość, która nie jest uzależniona od jakichkolwiek zewnętrznych czynników. To nie to, że na przykład dzisiaj super się czuję, bo ktoś mi dał komplement, albo awansu dostałam, albo loterię wygrałam, takie rzeczy nie. Po prostu tam jest ta radość, która nie wynika z żadnych zewnętrznych czynników. Te dwa ciała są bardziej, mamy dostęp do nich w momencie, kiedy te pierwsze trzy są bardziej spielęgnowane, bardziej świadomie pielęgnowane. Mówi się, że w momencie, kiedy człowiek umiera, kończy to swoje życie, to tylko to ciało, Annamaya Kosha, ona rozpada, tak? Bo to jest stworzone z pięciu elementów, to się mówi ziemię do ziemi, tak? Ale wszystkie informacje, które są zawarte w tych głębszych ciałach, one jakby, jeżeli wierzymy w to, to one się, one dalej, to życie dalej trwa, tylko żyje na innym płaszczyźnie, takie, które nie możemy odbierać czy widzieć e, przez naszych tych zmysłów, które też należą do tego pierwszego ciała. No i teraz tak, żeby zrozumieć leczenie holistyczne i jak rozumieć tą chorobę, gdzie powstaje i jak naprawdę dobrze dobrać, żeby wyleczyć się z tej choroby, ta koncepcja pięciu ciał jest bardzo pomocna. Dlatego, że te choroby nowotworowe, te choroby autoimmunologiczne, te choroby przewlekłe, które są nieuleczalne według medycyny zachodniej i często też z punktu widzenia medycyny naturoterapeutycznej, to wynika z tego, że leczenie to, tą chorobę na poziomie fizycznym, poprawiając dietę i te wszystkie inne czynniki, nie są w stanie wyleczyć, dlatego że źródło tej choroby jest tej Manamaya Kosha, więc ten ciało mentalne. Tam, gdzie te różne doświadczenia są zapisane, tam, gdzie zmiana podstawowa widzenia siebie, widzenia świata, myślenie i te emocje są jakby tą, najczęściej tą pierwotną przyczyną tych chorób. I jeżeli nie zajmujemy się tym ciałem, nie zastosujemy narzędzie, żeby to zrozumieć i zrozumieniem zmienić, zmienić, jak to się mówi, jakości pokarmu dla tego ciała, swoje myślenia i te praktyki typu, które zostały stworzone na wschodzie, na przykład mantry. To jest man, to znaczy mind i tra to znaczy narzędzia, narzędzia, które ćwiczy. Czy są e, właśnie czytania budujące e, książki, czy afirmacje, te, które włożą takiego te zdrowszego pokarmu dla tego ciała, żeby zbudować, żeby te wszystkie stare programy, które nie służą, które już przestarzałe są, ma, trzeba zmienić na te nowe, nową treścią, która będzie właśnie z tego wyniknie też nowe myślenia, lepsze emocje i to wszystko będzie miało wpływ na to nasze ciało energetyczne. A z kolei w tej chwili wiemy, że bardzo dużo takich książek powstały, Hawkinsa i też inne, które opisują, że wszystkie emocje mają swoją odpowiednią częstotliwość. Więc lęk ma najniższą częstotliwość. Im niższa, częstotliwość drgania tych emocji, to tym bardziej jest blisko choroby i śmierci, więc lęk jest najbardziej, najbliżej właśnie choroby i śmierci. Potem to różne kolejne emocje, na przykład smutek, żal, pretensje, złości, czy tam różne agresje. Te wszystkie te nieprzepracowane i tłumione, te emocje, które w sobie nosimy, mają niską wibrację i gęstą wibrację i one są bliżej choroby, więc różne choroby, jeżeli nie zmieniamy to, nie da się wyleczyć z pomocą diety i zioła i leków nawet. I to jest cała istota, że podstawowe, źródłowe przyczyny jedynie może zmienić osoba, która cierpi na tą chorobę. To całe wewnętrzne środowisko zależy od tej osoby, która choruje, od świadomości i naprawdę to stopniowo, jak już ta osoba zaczyna dbać o siebie na poziomie fizycznym, powinniśmy tą terapię kierować właśnie w tym kierunku, żeby pacjent zaczął się zmieniać i zaczął zdawać sobie sprawę, że żadna zewnętrzna siła nie jest w stanie to zmienić, dopóki on sam tego nie zmieni, nie poprawi ten właśnie to swoje trzecie ciało, Manamaya Kosha. Więc wracając do tych częstotliwości, w momencie, kiedy mamy na przykład zaczynamy od tej akceptacji pewnych sytuacji, zgoda na to, zaczynamy mieć więcej takiej jakby empatię, rozumienie, no i idąc dalej, energia tej miłości. I to wszystko są emocje, które mają wysoką wibrację. A przy wysokich wibracjach ciało fizycznie nie jest w stanie się utrzymywać w stanie chorobowym. Więc jakby zmieniając swoje emocje i myśli i włożąc nowe programy, zaczynamy spowodować to, że ciało energetycznie, to pranamaya kosha, przepływ energii przez to ciało jest niezakłócony. No i jak w momencie, kiedy tamta energia płynie i niezakłócona, no to wiadomo, że ciało fizycznie też zaczyna się uzdrawiać. Więc w momencie, kiedy utrzymują się te negatywne rzeczy wokół nas i w nas, no to energia jest bardzo gęsta. Im bardziej ta energia ciągle cały czas jest zagęszczona, no to ona się zmienia na blokady energetyczne, te zastoje w ciele fizycznym, jakieś potem z czasem na jakieś guzy, jakieś takie inne zmiany, na stany zapalne. No i tutaj widać według tej koncepcji pięciu ciał, gdzie się tworzy ta choroba i w jaki sposób jest utrzymana i dlaczego nie możemy naprawdę leczyć tylko poprzez leki, czy zioła, czy dietę, czy ćwiczenia fizyczne, czy jakieś tam masaże, czy akupunkturę, czy jakieś tam właśnie działania zewnętrzne.
Działania zewnętrzne są potrzebne, pomocne po to, żeby się dobrze czuć, żeby właściwie niwelować te dolegliwości, które nie pozwalają prowadzić normalne życie, ale jednak one nie są w stanie likwidować źródła. I tutaj te inne praktyki, które są medycyna wschodnia stworzyła i rozumienie właśnie siebie jest bardzo istotne i to jest ta prawdziwa holistyka, gdzie patrzymy na tego człowieka, który siedzi, powiedzmy, przede mną jako pacjent, poznajemy tego pacjenta od strony fizycznej też, jak prowadzi to życie, co je, jak ćwiczy, jak śpi, jaki ma zawód, no i potem idąc dalej, jakie ma relacje, jakie ma emocje, co odczuwa, co go właśnie najbardziej, nie wiem, w tej chwili dokucza, boli i tak dalej. No i, i ta choroba, z którą przechodzi. No i kiedy ona, ta choroba się zaczęła, co się wydarzyło w tym czasie, co się wydarzyło dużo wcześniej w rodzinie, w jaki sposób był wychowany, w jaki sposób mama go rodziła, w jaki sposób była ta ciąża właśnie przeprowadzana, co ma, rodzice odczuwali, czy szczególnie mama odczuwała. Więc tutaj widzimy, że nie jesteśmy tylko ten symptom i usuwając tego symptomu nawet z pomocą naturalnych terapii, nie możemy to nazwać leczenie holistyczne i na pewno nie możemy spowodować, że ta choroba zniknie. Ona będzie wracać. Dopóki nie adresujemy te głębsze przyczyny, to raczej ta choroba będzie towarzyszyła nas przez całe życie. Dlatego większość religii nawet pisze, że choroba czy cierpienie jest łaską czy darem. No i teraz, jak rozumiemy siebie przez pryzmat tych pięciu ciał, które dzielimy na ciało śmiertelne i ciało nieśmiertelne, prawda? Ciało, które rozpada po śmierci, a reszta, które zostaje, to e, widzimy, że właśnie to cierpienie jest w tym sensie darem, że dzięki temu możemy głębiej sięgnąć po prawdę o życiu, prawdę związane z sobą, zmierzyć się tym trudnymi sytuacjami, które otaczają nas, ci, które są w nas. Dzięki temu możemy zmienić swoje negatywne myślenia, dzięki temu poznajemy siebie lepiej, dzięki temu możemy prowadzić te wartości, które powodują, że czujemy większą radość, więcej miłości w sercu, więcej akceptacji. Więc jakby to jest, można powiedzieć, jakby taki trochę celem naszego życia, żeby się wzrastać wewnętrznie. Bo wiadomo, że człowiek się rodzi, jest malutkim dzieckiem, później dorasta jako nastolatek, później osoba dorosła, potem się starzeje i później właśnie umiera.
No, zewnętrzne życie ulega prawom fizycznym, a z kolei wewnątrz, no to, to wzrastanie wewnętrzne jest procesem niekończącym się, więc tam zawsze mm, i mamy okazję, żeby się wewnętrznie wzrastać, naprawiać, powodować, że ta energia płynie lekkością, żeby to ciało mentalne jest lekkie, a dzięki temu właśnie to ciało mądrości, które ma wszystkie informacje połączone, wszystko co, wszystkie informacje, które, które były, są, będą, to właściwie mamy dostęp do tego, do tej prawdy i, i to wszystko sobie jeszcze bardziej idąc dalej, możemy żyć bardziej w taki sposób, że świat, który otacza, nie decyduje o jakości naszego samopoczucia w stu procentach, tylko właśnie ta sfera wewnętrzna, ta odzyskana świadomość, kim jesteśmy i ta pielęgnacja tych wszystkich ciał, pielęgnacja siebie może spowodować, że wszystko, co otacza, może jest, jest zmienne wokół nas, ale jest, my mamy kontakt z tym, co jest niezmienne, to, co zawsze było, co jest i zawsze będzie. Więc prawdziwa holistyka to jest naprawdę podróż, podróż w głąb siebie. No to jest piękna podróż. Dziękuję.